Witajcie, moi drodzy. Jako że kilkoro z was prosiło mnie, żebym bardziej zajął się Persją, więc akurat wpadłem na pomysł, że czemu by nie zrobić krótkiego odcinka wyjaśniającego istnienie zapomnianej dynastii rządzącej Persją. Oczywiście zapomnianej w tej kwestii, że tak naprawdę oni nigdy nie istnieli. To po prostu był wymysł już, można by powiedzieć, późno starożytnej lub wczesno-średniowiecznej Persji, jeszcze przed podbojem oczywiście Arabów, która próbując się zjednoczyć, wymyśliła swoją własną przeszłość. Wymyśliła, to znaczy bardziej zmieniła. Achemenidów zastępując Kajanami. Ale tak naprawdę Kajanowie to byli Achemenidzi, tylko że bardzo mocno zmienieni i jeszcze wmieszani to z Partami. No ale jak to wyglądało, zaraz się dowiemy. A jeszcze słowem wstępu serdeczne podziękowania czcigodnym patronom kanału Tomaszowi Flawiuszowi, Albertowi, Etmanowi i Artoriusowi Castusowi. W latach 531-579 w Persji rządził Chosrow I Anursziwan. On chciał stworzyć wspólnotę, jedność narodową, jako że czuł zagrożenie zarówno ze strony Bizancjum, jak i ze strony ludów ze stepu. Jeszcze ze strony Arabów nie, jeszcze do tego nie doszliśmy. Rozkazał on więc stworzyć historię Persji. W tym celu powstał tekst, dzisiaj już niestety zagubiony, nie mamy do niego dostępu, choć starożytni badacze oczywiście go czytali. Nazywał się on Chwadaj Namak. Łączył on ze sobą opowieści ustne, zarówno związane z kapłanami zoroastrianizmu, jak i szlachtą perską. Tam właśnie pojawiają się owi legendarni Kajanowie. Skąd jednak wzięły się nazwy tych władców z tamtych okresów? No one właśnie pochodzą z tych tak zwanych modlitw, hymnów zoroastrianizmu, tak zwanych jasztów. W tych jasztach pisanych językiem awestyjskim, czyli jakby wschodnio-irańskim tak naprawdę, zawierały się wszelkie opowieści o niby dawnych królach, które pochodzą od około 1000 do 500 roku przed naszą erą. I dzięki tym jasztom my mamy wgląd w, no tak naprawdę mitologię perską, zupełnie taką jak Grekom. Grecy tak samo wierzyli w swoich bohaterów wojny trojańskiej, można by powiedzieć, i w identyczny sposób jak Sasanidzi, Partowie, Persowie wierzyli w bohaterów jasztów. Tutaj też można wspomnieć o to, że cała ta mitologia narodziła się wspólnie z mitologią indyjską, gdzieś na stepach, w zaginionym oczywiście już języku proto-indo-irańskim, bo to właśnie gdzieś na początku drugiego tysiąclecia przed naszą erą doszło do rozłamu pomiędzy irańskimi językami perskimi a sanskryptem hinduskim. To było spowodowane problemami, konfliktami religijnymi, gdyż w tym samym momencie w tych hinduskich Wedach i w perskich Awestach bogowie są odwróceni. Indra, czyli bóg w Indii, jest demonem w Persji, zaś Devas, czyli perskie demony, są bogami w Indiach, czyli doszło tu do rozłamu na tle religijnym. Do uczenia się, przechowywania, zapamiętywania i opowiadania tych opowieści ustnych służyli specjalni ludzie, nazywani Gosan. Byli to profesjonaliści, śpiewający o właśnie mitycznych królach i ich bohaterskich czynach. Tylko że z tego właśnie Chosrow postanowił uczynić prawdziwą historię. Tutaj mi się kojarzy, że Gosan to prawie jak Gosań, taka wieś w powiecie koneckim, świętokrzyskim, więc w sumie niektórzy mają jakieś dziwne <laughs> takie połączenia, że Saksoni to Sasanidzi, no więc w sumie Gosań no to stworzyli ci specjalni nadworscy śpiewacze perscy. Tak, to by miało sens. <laughs> Nie no, żartuję. Problem tylko z tymi Gosan był taki, że oni śpiewali o niezbyt odległej przeszłości. Dlatego w okresie Achemenidów śpiewali o Cyrusie, w okresie Partów o Partach. Zmieniali oni oczywiście swoich bohaterów razem z wiatrem politycznym, że tak powiem. Tam jak zawiało, tak musieli śpiewać. Także o ile same jakby korzenie tych opowieści zostały niezmienione, tak z biegiem czasu koniec końców gubiono detale albo musiano nadawać im nowe znaczenie, które miały sens w nowej, świeżej rzeczywistości politycznej. Czyli sam środek tych opowieści nie ulegał zmianie, ale zmianie ulegali bohaterowie i ich podejście, tak, do świata. Dlatego mamy wiele bardzo oczywistych podobieństw. Na przykład niejaki Kaj, ten jeden z Kajanów, Chosrow, ma taką samą legendę urodzenia jak i Cyrus. Mimo że w napisaniu tych opowieści, w napisaniu ustnym, że tak powiem, minęło około 1500 lat. To ta opowieść się nie zmieniła, zmienili się tylko bohaterowie. No i tak jak mówiłem, wszystkie te nazwy tych legendarnych niby królów, tak naprawdę Achemenidów prawdopodobnie, chociaż możemy porównać tylko tych ostatnich do tych, które pojawiają się w Jasztach. One były właśnie w tym języku awestyjskim, w którym kapłani się uczyli, ale ich nie rozumieli, tych słów. Oni nie rozumieli tego języka, więc można by powiedzieć, że była to poezja analfabetów. Coś, o czym ostatnio się nawet zajmuję, jeśli chodzi o tereny świętokrzyskie, bo w XX wieku w Górach Świętokrzyskich było dość sporo poetów, analfabetów, którzy pisali tylko w głowie, po prostu zapamiętywali swoją poezję i to są naprawdę bardzo dobre wiersze. Może kiedyś nawet zrobię o tym inny odcinek. To jednocześnie dawało tym Kajanom jakby świętość w zoroastrianizmie, co było również potrzebne Chosrowowi I, żeby utworzyć jedność i nadać swojej dynastii, ponieważ Sasanidzi technicznie w propagandzie wywodzili się od Kajanów, dawano im świętość. Wątpię nawet, żeby ci kapłani zoroastrianizmu wiedzieli, że się powtarzają, że się zmieniają, no bo już tam w VI wieku co oni wiedzieli, że w tych swoich jasztach używają oni imion Partów, które byłyby niemożliwością za czasów Kajanów. No ale cóż, no myślę, że im to nie za bardzo spędzało sen z powiek. Z biegiem czasu ci Kajanowie całkowicie wyparli Achemenidów w tej historii późnych Sasanidów, a te wszystkie opowieści, które miały tworzyć historię narodową, zaczerpnęły bardzo mocno zarówno z legend i mitów Sasanidów, Partów, Greków, Achemenidów i Mezopotamczyków oraz Scytów. Skąd jednakże taki wielki wylew nowej mody na Kajanów w późnym antyku, no w zasadzie wczesnym średniowieczu? Ano z powodów wzrastającej roli religii na wschodzie. Persowie obawiali się silnego chrześcijaństwa u Rzymian, u Bizantyjczyków, więc żeby na to odpowiedzieć, jakby poniekąd zrozumieli, że muszą swoją wiarę z zoroastrianizmu zreformować, bardziej scentralizować. I to właśnie zrobili, a dzięki temu również się to podobało Chosrowi I, bo mógł jakby jeszcze bardziej utwierdzić swoją dynastię w tradycji pierwszej zjednoczonej Persji Kajanów. Oczywiście pomagało mu to w tym, że Kajanowie to w zasadzie opowieści tylko związane i stworzone z archetypów. Między innymi władca Jamshid to archetyp zdolnego króla, którego zrzucono z tronu. Kawus to archetyp głupiego króla, który żyje tylko dlatego, że ma swoich wiernych rycerzy, trochę jak głupi Klaudiusz. Chosrow no to archetyp króla idealnego. Oczywiście imiennik obecnego władcy <laughs> musi być archetypem władcy idealnego, bo jakżeby inaczej. Cała ta jednak sytuacja pokazuje nam, jak łatwo i z jaką w zasadzie możliwością nieograniczoną można manipulować wydarzeniami historycznymi po to, by były one zapomniane, zmienione, całkowicie zniekształcone w zależności od obecnej atmosfery politycznej. Po to tylko, by fakty historyczne służyły współczesnym wymaganiom politycznym i współczesnej sytuacji. Więc To jest opowieść z VI wieku, która jest bardzo współczesna i ważna nawet dzisiaj, zwłaszcza w dobie wszelkich różnych fałszywych informacji latających po sieci i prób zmian historii. Dlatego walka o utrzymanie tej historii takiej, jaka ona była, walka o prawdę jest ważna. Jest bardzo ważna, bo zawsze znajdzie się taki, który na zmianie prawdy historycznej skorzysta. Dlatego, moi drodzy, musimy być czujni i na to uważać i zwracać uwagę. Uważajcie na siebie.